1 września 1939 roku o godzinie 4:45 czasu warszawskiego niemiecki pancernik Schleswig-Holstein ostrzelał polski garnizon na Westerplatte. O 5:45 Wehrmacht wkroczył na terytorium Polski. Rozpoczęła się II wojna światowa. Reakcja światowej opinii publicznej była zróżnicowana. Wehrmacht przekroczył granicę z Polską, realizując strategiczny plan Weiss. Wydarzenie to wywołało szeroki oddźwięk na świecie, jednak z powodu propagandy nie wszyscy rozumieli charakter tragedii. Większość gazet, relacjonując wydarzenia, opierała się na przemówieniu Hitlera w Reichstagu, w którym mówił o wielokrotnych napadach Polaków na niemieckie miejscowości i naruszeniach granicy. Ostatnią kroplą, według Führera, był atak na radiostację w Gliwicach w ostatni dzień lata. Hitler stwierdził, że to kolejna polska prowokacja. Później świat poznał prawdę o tym ataku. W rzeczywistości przeprowadzili go przebrani SS-mani przy udziale więźniów obozów koncentracyjnych. Początkowo atak planowano na 26 sierpnia, ale wyciek informacji z Abwehry i wywołane nim oburzenie międzynarodowe zmusiły Hitlera do przełożenia operacji. Przeprowadzenie akcji powierzono Sturmbannführerowi SS Alfredowi Naujockowi. 31 sierpnia o 20 wraz ze swoimi podwładnymi wtargnął do budynku radiostacji, oddając chaotyczne strzały. Pracowników związano i zamknięto w piwnicy. Ta część operacji zajęła zaledwie 4 minuty. Znacznie więcej czasu zajęło znalezienie mikrofonu. Po oddaniu kilku strzałów dla efektu SS-mani odczytali po polsku przygotowany wcześniej tekst, w którym sugerowano, że Polacy planują wkrótce rozpocząć wojnę przeciw Niemkom. 1 września 1939 roku w organie prasowym NSDAP Völkischer Beobachter ukazał się artykuł pod krzykliwym tytułem Polska napadła na radiostację w Gliwicach, którym partia przedstawiła propagandową wersję wydarzeń. W gazecie napisano, że tłum Polaków w zapale przekroczył granicę Rzeszy, zaatakował niemiecką radiostację, umieszczając w beczce z prochem płomień wojny, za co Polacy kiedyś odpowiedzą przed historią. Wszystkie niemieckie gazety przedrukowały tę wiadomość, dodając w miarę rozwoju sytuacji różne szczegóły. Na przykład Nordwestdeutsche Zeitung, wydawana w Bremerhaven, niedaleko Bremi, opublikowała artykuł na pierwszej stronie pod tytułem Polska narzuca nam wojnę z równie wojowniczymi podtytułami Niemcy idą do walki, poruszające słowa Führera, Niemcy rozpoczęły kontrnatarcie na całym polskim froncie. Oto, co pisała o pierwszym dniu wojny. W swoim przemówieniu do armii niemieckiej w piątek o 6 rano Führer, w związku z atakiem Polaków na granicę, oświadczył, że od tego momentu na przemoc będzie odpowiadał przemocą i że każdy żołnierz ma wypełnić swój obowiązek do końca. Wkrótce po przemówieniu Führera, dzięki staraniom Gauleitera Forstera, Gdańsk został włączony do Rzeszy. Występując przed zgromadzonym dziś o 10 rano Reichstagiem, Führer w swoim historycznym oświadczeniu wezwał do walki o los Niemiec. Tymczasem armia niemiecka przeszła do kontrnatarcia na całej granicy niemiecko-polskiej.
Początek wojny Niemiec z Polską. Berno, 1 września, godzina 11:30 Federalna Rada właśnie przyjęła uchwałę o powszechnej mobilizacji armii. Pierwszy dzień mobilizacji to sobota. Niemieckie wojska przekroczyły polską granicę. Ogłoszono przyłączenie Gdańska. Już w piątek rano niemieccy lotnicy zrzucili bomby na Warszawę, inne polskie miasta. Walki w polskim korytarzu i na Górnym Śląsku. Hitler wyznaczył potencjalnych następców Göringa, Hessa. Amerykańska gazeta The New York Times również przytoczyła przemówienie Hitlera do armii, podkreślając, oficjalne wypowiedzenie wojny miało miejsce dopiero dziś 8 rano, a kwestia, czy oba państwa znajdują się w stanie wojny, pozostaje otwarta. Podobnie zareagowała londyńska gazeta codzienna Evening Standard. Jednak w miarę rozwoju wydarzeń napływały dodatkowe informacje. Regionalne wydanie Gloucestershire Echo z południowo-zachodniej Anglii donosiło o dużej liczbie ofiar w wyniku bombardowania polskiej stolicy i przytaczało odpowiedź Hitlera Mussoliniemu, który poparł działania Führera, ale nie mógł udzielić mu pomocy militarnej z powodu słabości własnej armii. Poradzimy sobie sami. Powołując się na źródło w Paryżu, gazeta wskazywała, Niemcy zaatakowali bez przedstawienia ultimatum. Przytaczano również reakcję władz brytyjskich. Dziś, na posiedzeniu Tajnej Rady, król podpisał dekret o powszechnej mobilizacji armii i sił powietrznych, a także marynarki wojennej. Wydał również inne proklamacje dotyczące wprowadzenia stanu wyjątkowego. Kanadyjska prasa relacjonowała wydarzenia w sposób suchy i neutralny. Na przykład regionalna gazeta The Leader Post w wydaniu nadzwyczajnym pisała o reakcji Wielkiej Brytanii i Francji. Po ataku Niemców na Polskę we Francji ogłoszono powszechną mobilizację. Zaczęło się, tak brzmiał krótki komentarz premiera Francji Daladiera. Reakcja sojuszników Polski w Wielkiej Brytanii i Francji oczekiwana jest w ciągu kilku godzin. Regionalny amerykański dziennik The Marion Star, wydany tego samego dnia nieco później, poświęcił więcej uwagi reakcji sojuszników Polski. Dziś, na nadzwyczajnym posiedzeniu parlamentu, premier Chamberlain powiedział, że Wielka Brytania i Francja wystosowały do Niemiec ostatnie ostrzeżenie. Oświadczył, że jeśli Niemcy nie zaprzestaną agresji i nie wycofają wojsk z Polski, Wielka Brytania i Francja bez wahania wypełnią swoje zobowiązania wobec Polski. Chamberlain ogłosił, że ambasadorzy brytyjski i francuski otrzymali instrukcję, by zażądać swoich paszportów w celu umożliwienia powrotu do kraju w przypadku niezadowalającej odpowiedzi Niemców. Dodał, myślę, że raczej żaden inny odpowiedź, poza niezadowalającą, nie jest możliwy. Premier powiedział, że na rozpatrzenie zostanie wniesiony projekt ustawy ustalający wiek poboru od 18 do 41 lat. Chamberlain oznajmił, że Mussolini nie szczędzi sił.
Podczas jego przemówienia nadeszła wiadomość, że Niemcy zbombardowali Warszawę. Jeśli chodzi o państwo ofiary agresji, polska prasa była zdezorientowana nagłością wydarzeń i reagowała sprzecznie. Dziennik Kurier Poranny ukazał się z krzykliwymi nagłówkami, wyrażającymi pewność, że sojusznicy pomogą Polsce, a Niemcy poniosą klęskę. Naród brytyjski jest zjednoczony i gotowy do wojny. Wojna zakończy się całkowitą klęską Niemiec. Jednocześnie wyczuwalny był niepokój, 500 tysięcy ludzi w więzieniach Gestapo. Chaos i anarchia w Gdańsku. Senat nie panuje nad sytuacją. Gestapo siłą wymusza zeznania od aresztowanych polskich celników. 21 polskich kolejarzy i 7 inspektorów celnych w więzieniach Gdańska. Dziennikarze zwracali jednak uwagę na sukcesy. Polskie władze zlikwidowały grupę niemieckich szpiegów. Wskazywano również na reakcję sojuszników Niemiec. Węgry zachowują całkowity spokój. Determinację w obronie ojczyzny odzwierciedlał plakat z patriotycznym hasłem: Powierzam wam moją rodzinę, gdyż wy powierzyliście mi waszą ochronę. Warto podkreślić, że reakcja większości gazet zależała od pory wydania. Poranne wydania pisały o pokojowym życiu, wieczorne zaś skupiały się na rozpoczętych działaniach wojennych. Wiele tytułów, w tym Wieczór Warszawski, Goniec Warszawski, Kurier Czerwony i inne, na pierwszej stronie opublikowało odezwę prezydenta Ignacego Mościckiego, Obywatele Rzeczypospolitej. Tej nocy nasz odwieczny wróg rozpoczął aktywne działania przeciwko państwu polskiemu, o czym świadczę przed Bogiem i historią. W tym historycznym momencie zwracam się z głębokim przekonaniem do wszystkich obywateli państwa, aby cały naród zjednoczył się wokół naczelnego wodza i sił zbrojnych w imię obrony wolności, niepodległości i honoru oraz dał agresorowi należną odpowiedź, jak to niejednokrotnie miało miejsce w polsko-niemieckiej historii. Cały naród polski, pobłogosławiony przez Boga i zjednoczony w swej świętej i sprawiedliwej sprawie z armią, chwyć za broń i idź do walki aż do pełnego zwycięstwa. Nie we wszystkich dużych państwach prasa poświęciła uwagę walkom w Polsce. W Związku Radzieckim pierwsze strony głównych gazet, przede wszystkim Prawdy i Izwiestii, były poświęcone przemówieniu przewodniczącego Rady Komisarzy Ludowych W. Mołotowa o ratyfikacji niemiecko-radzieckiego paktu o nieagresji, wygłoszonemu 31 sierpnia na nadzwyczajnej czwartej sesji Rady Najwyższej ZSRR i kadencji. Podkreślano w nim: przez ostatnie 6 lat stosunki polityczne między Niemcami a ZSRR były napięte. Pomimo różnic w światopoglądzie i systemach politycznych, rząd radziecki dążył do utrzymania normalnych stosunków gospodarczych i politycznych z Niemcami. Z naiwnością pytają, jak Związek Radziecki mógł poprawić stosunki z państwem typu faszystowskiego? Czy to możliwe?
Ale zapominają, że nie chodzi o nasze podejście do wewnętrznych porządków innego kraju, lecz o stosunki zewnętrzne między dwoma państwami. Zapominają, że stoimy na stanowisku nieingerencji w wewnętrzne sprawy innych krajów i niedopuszczenia do jakiejkolwiek ingerencji w nasze własne sprawy wewnętrzne. Zapominają również o ważnej zasadzie naszej polityki zagranicznej. Z wszystkimi krajami niesowieckimi Związek Radziecki dąży do utrzymania dobrosąsiedzkich stosunków, o ile te kraje przyjmują tę samą postawę wobec Związku Radzieckiego. Maletow podkreślił także radykalne zmiany w stosunkach dyplomatycznych. Jeszcze wczoraj faszyści Niemiec prowadzili wrogą wobec nas politykę zagraniczną. Dziś przestaliśmy być wrogami. Sztuka polityczna polega na zmniejszeniu liczby wrogów i sprawieniu, by wczorajsi wrogowie stali się dobrymi sąsiadami. Uzasadniając zawarcie paktu z Niemcami i omawiając fiasko niedawno zakończonych negocjacji z Wielką Brytanią i Francją, Maletow wskazał, że rządy tych krajów obawiają się, że zawarcie poważnego paktu wzajemnej pomocy z ZSRR może wzmocnić Związek Radziecki, co, jak się okazuje, nie odpowiada ich stanowisku. Podsumowując, podkreślił, że te obawy przeważyły nad innymi względami. Na koniec zaznaczył, że dwa największe państwa Europy porozumiały się, by położyć kres wrogości między nimi, wyeliminować zagrożenie wojną i żyć w pokoju. Ten pakt powinien zapewnić wzmocnienie naszej pozycji, dalszy wzrost wpływu Związku Radzieckiego na rozwój międzynarodowy. Stanowisko prasy różniło się w zależności od kraju. Niemieckie gazety podsycały nacjonalistyczne i rewanżystowskie nastroje, ukrywając rzeczywistą prowokację przed atakiem, by nie zdyskredytować rządu w oczach zachodnioeuropejskich mocarstw i USA. Niemieckojęzyczna prasa krajów sąsiednich, przede wszystkim Szwajcarii, zareagowała dość neutralnie, informując jedynie o mobilizacji związanej z obawami o własną niepodległość. Koalicja Wielkiej Brytanii i Francji przeceniała swoje siły, deklarując gotowość do wypełnienia zobowiązań. Amerykańska prasa z wyraźnym neutralizmem przekazywała reakcje państw zachodnioeuropejskich. Polska prasa była, co zrozumiałe, mocno zaangażowana. Z jednej strony wezwanie prezydenta republiki w pierwszym dniu wojny do stawiania oporu okupantom zmobilizowało społeczeństwo do walki. Z drugiej strony ignorowanie potencjału wroga, przecenianie sojuszników i własnej siły odegrały istotną rolę w późniejszej klęsce Polski i jej okupacji przez Wehrmacht. W radzieckiej prasie informacje były opóźnione, skupiając się wyłącznie na przemówieniu Mołotowa o ratyfikacji niemiecko-radzieckiego paktu o nieagresji. Dopiero następnego dnia prasa ZSRR poinformowała o tym społeczeństwo. Przed nami było 2194 dni II wojny światowej.